Cześć, jest pierwszego września, dla dzieciaków zaczęła się dziś szkoła, a wielkimi krokami zbliża się okres zbioru kukurydzy na kiszonkę. Dlatego dziś jestem w jednym z gospodarstw na terenie powiatu kolskiego, w którym lustrujemy uprawy kukurydzy. Prawidłowy termin zbioru jest kluczowy w uzyskaniu wysokojakościowej kiszonki. Sucha masa na poziomie trzydzieści do trzydziestu pięciu procent stanowi idealny kompromis pomiędzy wysoką strawnością, a także wysoką zawartością energii w kiszonce. Zarówno z mojej lewej strony, jak i prawej rośnie ta sama odmiana. To samo pole, ta sama agrotechnika, to samo nawożenie. A rośliny zgoła inne. Jedyna różnica polega na tym, że rośliny z prawej strony są narażone na promienie słoneczne przez cały okres wegetacji. Stąd złudzenie, rośliny wydają się być bardziej suche i bardziej dojrzałe. Między innymi dlatego w Limagrain do określania poziomu suchej masy w roślinach używamy precyzyjnego narzędzia Agrility, które polega na cyfrowym określeniu zawartości suchej masy w roślinach. Skontaktuj się ze mną lub którymś z moich kolegów w całej Polsce. Sprawdźmy zawartość suchej masy na Twoim polu.